Dalej, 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 dalej. No, dobra, może być. Dobra, teraz. Hmm, to czy to? Ej, tak nie patrzcie, że mam dużo diamentów, dobra. Hmm. Mm. Nie, dobra, nie będę reklamacji robić, bo tu mnie na chwilę zablokują film, ale dobra. Uwaga! E, to samo dostałam X D. Dobra. E, ładne te buty. Dobra. Cześć, witajcie, witajcie w kolejnym odcinku na kanale Xerdzia L P S. Wiem, że ten wstęp był trochę dziwny, ale dobra. Tylko sobie zmienię skina. I wiem, że ja mam strasznie dużo skinów, to dlatego, że no za chwilę wam opowiem, o co mi chodzi. I będę w tym czasie oczywiście przechodzić sobie parkury. Dobra. No to sobie zmienię. Już sobie zmieniłam. E, dobra. No to powiem, że nagrywam. E, no i tak, już wam wyjaśniam. E, po prostu e, ukradli mi konto mm, i e, jak mi ukradli to konto, to wtedy tam rozmawiałam z tą osobą, mój tato tam rozmawiał, że ma oddać to konto, że ma mi w ogóle. Odzyskałam to konto w końcu yy, i teraz sobie na nim gram, ale później, po kilku dniach już miałam bana na zawsze. Trochę mnie zasmuciło to, ale napisałam do modów i jakoś mi odblokowali to konto. I to fajnie, że mi odblokowali. Ym, no i w ogóle. Mm, odblokowali mi to konto, tylko niestety miałam wyzerowane konto, znaczy, że y, całą ścianę wyzerowaną prawie oprócz kryształu, zwierzaków i tych, i fotek. Ym, no i w ogóle. Ym, no i niestety tak wyszło, ale teraz sobie będę przechodzić parkury. No to was żegnam. Pa, pa.